Luz de Maria de Bonilla, Argentyna, dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Orędzie Jezusa. Umiłowany ludu mój, jesteście moimi dziećmi i za każde z was ofiarowałem się na mym krzyżu, w którym wyraziłem moją miłość dla zbawienia ludzkości. Pragnę, aby wszyscy zostali zbawieni, aby wszyscy się nawrócili i karmili się ucztą mego stołu. Przychodzę raz jeszcze, jako żebrak miłości, by zapukać do drzwi serca i sumienia każdego z was. Pragnę, abyście otwarli mi drzwi, ale wiem, że nie wszyscy to zrobią. Stąd z wyprzedzeniem daję wam moje błogosławieństwo i oczekuję z mym sercem w mych dłoniach, żebyście powrócili do mnie i przestali żyć tym, co światowe. Ileż z moich dzieci mówi mi, że nie są ze świata, ale żyją według nauk świata. Znajdują przyjemność w wygodzie, będąc niezdolnymi do tego, by przejść obojętnie obok jakiejś swojej potrzeby. Spotykam tyle moich dzieci, które mi mówią: Panie, Ty wiesz, że nie jestem światowy, ale żyją według świata, kierując się pozorami, byciem dobrze przyjętymi w każdym kręgu społecznym. Żyją, kierując się pychą i gardzą tymi, którzy nie są im równi.
Te postawy sprawiają, że są ze świata, że żyją według tego, co inni o mnie powiedzą i jak będą na mnie patrzeć. Muszą się zmienić. I to już, ponieważ świat i ciało nie przynoszą wam żadnej korzyści. Wiara w moje słowo tak bardzo spadła, że niektórzy nawet o nim nie wspominają, by się nie skompromitować. Sądzą, że Pismo Święte to tylko kolejna książka, która wyszła już z mody i dlatego uważają, że musi zostać zmienione. Biada temu lub tym, którzy wypaczają Pismo Święte. Lepiej by było im się nie narodzić. Przykazań jest dziesięć i nie możecie ich zmienić, ani przejść obok nich obojętnie. To prawo i ponad nim nie ma innego prawa. Nie możecie go zmienić ani wymazać. Jakże trzymacie mnie w zapomnieniu? Przykazania nie są zależne od ideologii, ani od ludzi, ani od okoliczności. Jest ich dziesięć i są spisane. Niech będzie wyklęty, kto by je zmieniał. Posuwanie się naprzód tego czasu przybliża was do wyrzeczenia się posłuszeństwa wobec mego słowa przez niektórych z moich kapłanów i osób mi poświęconych, przybliżając mój Kościół do schizmy. Umiłowany ludu mój, przygotujcie się.
Jest tylu, którzy nazywają siebie moimi dziećmi, a są przeciwko mnie. Jest tylu, którzy chcą pominąć moje słowo, przykazania i sakramenty, by wyprowadzić na jaw nową religię, która jest całkowitym rozprzężeniem i wyrzeczeniem się mnie i mej matki. Odrzucą credo, a Ojcze Nasz zostanie zmienione. Uważajcie, ludu mój, ten antychryst to nie ja. Chcą was zwieść i przywieść do zła, do antychrysta, krok po kroku, żeby moje dzieci tego nie zauważyły. Ludu mój, bunt posuwa się naprzód. Wojna obejmuje kolejne terytoria i nowe narody widzą się w nią wplątanymi. Przemoc się rozszerza. Módlcie się, ludu mój. Módlcie się za Argentynę. Lud się buntuje i we wzburzeniu odbierają życie ofiary będącej u władzy. Argentyna musi się modlić. Módlcie się, ludu mój. Módlcie się. Głód narasta. Zaraza posuwa się naprzód, wychodząc z rąk naznaczonych cierpieniem ich braci. Lockdown będzie wprowadzony na nowo. Módlcie się, ludu mój. Módlcie się. Ameryka się trzęsie. Będzie potem ziemią tych, którzy uciekają z Europy.
Módlcie się, ludu mój, módlcie się do mojej Najświętszej Matki, ucieczki grzeszników. Moja Matka utrzyma was w wewnętrznej ciszy. Módlcie się, ludu mój, cokolwiek będzie się dziać, utrzymajcie wiarę. Módlcie się sercem, a zostaniecie wysłuchani. Bądźcie miłosierni. Zachowajcie ufność w Bożą opiekę i w ochronę świętego Michała Archanioła i jego zastępów. Przyjdźcie do mnie bez lęku, z wiarą, nadzieją i miłością. Nie traćcie nadziei. Ja trwam z moim ludem, którego nie pozostawię samym. Przyjmijcie moje błogosławieństwo. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maria. Bracia w wierze, widziałam naszego umiłowanego Pana Jezusa Chrystusa w skrajnym smutku. Podczas tego boskiego wezwania pozwolił mi ujrzeć, jak ludzkość na prawie całej ziemi pada łupem głodu oraz jarzma ciemiężcy, które nazywają jedynym porządkiem dla wszystkich. Ujrzałam, że wraz z głodem posuwa się naprzód rozpacz człowieka, skutek braków i drożyzny, odnoszących się nie tylko do żywności, lecz także leków i pomocy szpitalnej.
Wśród tak wielkiego cierpienia ludzkiego ukazano mi, jak wojna posuwa się naprzód bez litości, gdy zostają zaatakowane dwa kraje na północy Ameryki i chaos opanowuje Europę. Pokazano mi, jak w Argentynie spokój tego ludu zmienia się w niecierpliwość i agresję. Pozwolono mi ujrzeć miłość naszej Najświętszej Matki, która się nie oddala od swych dzieci. Kto przyjmuje jej macierzyńską miłość, ten nigdy nie zostanie porzucony przez tę matkę, którą otrzymaliśmy u stóp krzyża chwały i majestatu. Chciałabym zwrócić uwagę na jedno słowo, którego używa nasz Pan Jezus Chrystus w tym wezwaniu i które jest bardzo silne. Chciałabym, żebyśmy wszyscy zwrócili na nie uwagę. To słowo to anatema. Odnosi się ono do takiej osoby, która gardzi Bogiem i Go nie kocha, która głosi rzeczy przeciwne temu, czego nasz Pan Jezus Chrystus nauczał poprzez swoje boskie słowo. I dlatego ta osoba pozostaje daleko od Boga. Należy to rozważyć i to bardzo poważnie, wobec czego zapraszam Was dodatkowo do przemedytowania następujących fragmentów z Pisma Świętego. List do Rzymian, rozdział dziewiąty, wers pierwszy. Pierwszy list do Koryntian, rozdział dwunasty, wers trzeci i rozdział szesnasty, wers dwudziesty drugi oraz list do Galatów, rozdział pierwszy, wersy osiem i dziewięć.
Ludzkość oddalona od Boga niejako przyciąga do siebie większe boleści, przechodząc przez prawdziwy piec oczyszczenia. Amen.